W komentarzach pod odcinkami na temat szokujących faktów o życiu w różnych krajach najczęściej prosiliście mnie o odcinek na temat Polski. Korzystając z okazji, że zbliżają się wybory, postanowiłem opowiedzieć wam o problemach, z którymi zmaga się nasz kraj. To właśnie z nimi będzie się mierzył zwycięzca tegorocznych wyborów. Zaczynamy. Numer 10. Kolejki do lekarzy. Narzekanie na polską służbę zdrowia przypomina kopanie leżącego. Pomimo ciężkiej pracy lekarzy i pielęgniarek, system jest niewydolny. Wiele osób w przypadku problemów ze zdrowiem jest zmuszonych do korzystania z prywatnej opieki medycznej, jednak nie każdego na to stać. Jak dowiemy się z raportu portalu Świat Przychodni, w latach 2015-2023 średni czas oczekiwania pacjentów na wizytę u lekarza specjalisty w ramach NFZ uległ prawie dwukrotnemu wydłużeniu. W 2015 roku średni czas oczekiwania wynosił 84 dni, a dziś sięga aż 164 dni. Najbardziej wydłużyły się wizyty u gastrologa ze 120 do ponad 300 dni. Z kolei na wizytę u dermatologa w 2015 musieliśmy czekać średnio 21 dni, a dziś aż 76. W dużym stopniu winny jest brak wystarczającej liczby lekarzy. Według danych Eurostatu z 2021 Polska ma najniższą w Unii Europejskiej liczbę praktykujących lekarzy na 1000 mieszkańców. Na 1000 osób w Polsce przypada niecałych 2,5 lekarzy. Dla porównania w Austrii jest ich dwukrotnie więcej. Niewystarczająca jest także liczba pielęgniarek. W 2021 było ich 5 w przeliczeniu na 1000 mieszkańców. To niemal 3 razy mniej niż w Finlandii. Numer 9. Wykluczenie transportowe. Z powodu słabo rozwiniętej sieci transportu publicznego mieszkańcy wielu regionów Polski są uzależnieni od samochodów. Jak dowiemy się z artykułu na portalu Newseria, obecnie na jedną osobę w wieku produkcyjnym na obszarach wiejskich przypada jeden samochód. Jednak nie jest to rozwiązanie problemu. Trzeba pamiętać o osobach bez prawa jazdy, niepełnosprawnych, seniorach czy tych, których po prostu nie stać na samochód. Także dzieci dotknięte wykluczeniem transportowym mają ograniczone możliwości wyboru szkoły czy korzystania z zajęć pozalekcyjnych. Według statystyk wykluczenie komunikacyjne może dotyczyć nawet kilkunastu milionów osób w Polsce. W najgorszej sytuacji są mieszkańcy wsi. Co czwarte sołectwo w Polsce nie ma bezpośredniego połączenia z miejscowością gminną. Takie dane znajdziemy w raporcie przygotowanym przez Fundację Europejski Fundusz Rozwoju Wsi Polskiej oraz Instytut Rozwoju Wsi i Rolnictwa PAN.
Regres transportu publicznego rozpoczął się już w latach 90. i trwa do dzisiaj. Jak wynika z danych GUS, w 2014 w Polsce funkcjonowało ponad 780 tysięcy kilometrów linii regularnej komunikacji autobusowej, a w 2020 liczba ta wynosiła już tylko 480 tysięcy. Numer 8. Ubóstwo w Polsce. Kolejnym problemem jest ubóstwo. W 2022 dla gospodarstwa jednoosobowego granica ubóstwa skrajnego wyniosła 835 zł. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego w 2022 w skrajnym ubóstwie żyło 5% Polaków, co oznacza, że ponad 1,5 miliona Polaków żyje poniżej minimum egzystencjalnego, nie stać ich na spełnienie podstawowych potrzeb. Co więcej, poniżej minimum socjalnego, pozwalającego na prowadzenie godnego życia, żyje aż 41% Polaków, czyli ponad 15 milionów osób. Jednak problemy finansowe nie dotyczą wyłącznie tych najbiedniejszych. Według raportu CBOS z tego roku w ciągu ostatnich 12 miesięcy aż 30% gospodarstw domowych nie było stać na wakacje, 28% na zakup sprzętu i wyposażenia domu, a 17% na wydatki związane z leczeniem oraz udziałem w kulturze. Według badania Assay Index z 2022 aż 43% Polaków przyznało, że nie posiada żadnych oszczędności. Utrzymująca się inflacja utrudnia gromadzenie oszczędności, a Polaków stać na coraz mniej pomimo znacznego wzrostu wynagrodzeń. Jak donosi portal Business Insider, w kwietniu 2023 realnie zarabialiśmy przeciętnie mniej o ponad 2% niż rok wcześniej. Numer 7. Pseudonauka. Zainteresowanie Polaków nowymi odkryciami naukowymi i postępem technologicznym jest niewielkie. Według badania Eurobarometr z 2021 aż 37% mieszkańców Polski w ogóle nie jest zainteresowanych tym tematem. To najgorszy wynik w Unii Europejskiej, dla której średni wynik jest dwukrotnie niższy niż dla Polski. Nie możemy się również pochwalić zbyt wysokim poziomem wiedzy dotyczącym faktów naukowych. To samo badanie donosi, że aż 28% Polaków uważa, że ludzie żyli w tym samym czasie co dinozaury, a 36% nie wierzy w teorię ewolucji. To trzeci najwyższy wynik wśród krajów Unii Europejskiej. Brak zainteresowania nauką sprzyja popularności wierzeń w siły nadprzyrodzone, teorie spiskowe czy pseudonaukę. Według raportu z badania realizowanego przez Ipsos w 2022 47% Polaków wierzy w istnienie ponadnaturalnych istot, np. duchów, aniołów, wróżek czy demonów. Z kolei według danych CBOS z 2018 co siódmy Polak odwiedził wróżkę, a ponad połowa czyta horoskopy. Jak dowiemy się z artykułu na stronie Business Insider, rynek usług ezoterycznych w Polsce jest warty od 2 do 3 miliardów złotych.
Numer 6. Równość płci. Zastanawiacie się, jak Polska wypada na tle innych krajów Unii pod względem równouprawnienia płci? Według rankingu Europejskiego Instytutu do Spraw Równości w 2021 Polska zajęła dopiero 21. miejsce na 27 krajów Unii. Największa nierówność płci zauważalna jest na stanowiskach decyzyjnych w sferze politycznej, gospodarczej i społecznej, gdzie udział mężczyzn jest kilkukrotnie wyższy niż kobiet. Brak równouprawnienia widać także w podziale obowiązków domowych. Gotowaniem i innymi obowiązkami zajmuje się codziennie 33% mężczyzn i aż 82% kobiet. Mimo że kobiety są na ogół lepiej wykształcone niż mężczyźni, ich zarobki są niższe o 30%. Jednak mężczyźni w Polsce również nie mają łatwego życia. Ten sam raport wskazuje, że Polacy żyją średnio o 8 lat krócej niż Polki, za to pracują o 6 lat dłużej. Z powodu presji społecznej, odpowiedzialności za utrzymanie rodziny czy uzależnień, wielu nie radzi sobie z problemami. Jak wynika z danych policji, w 2022 z ponad 5000 samobójstw ponad 4200 popełnili mężczyźni. Mężczyźni często boją się iść do psychologa, bo wychowano ich tak, żeby nie pokazywać słabości. Pamiętajcie, że warto szukać pomocy i nie z każdym problemem musicie radzić sobie samodzielnie. Numer 5. Powietrze. Praktycznie każdego roku powraca temat smogu i zanieczyszczenia powietrza. Łatwo zignorować ten problem, ale zanieczyszczenie powietrza jest trzecim czynnikiem ryzyka zgonu na świecie. W Polsce z tego powodu przedwcześnie umiera około 50 tysięcy osób rocznie, między innymi na raka płuc. W raporcie Europa przeciw katastrofie klimatycznej z 2022 Polska znalazła się w trójce państw o najwyższej śmiertelności wywołanej zanieczyszczeniami powietrza. Według statystyk Europejskiej Agencji Środowiska wśród 50 miast Unii Europejskiej z najbardziej zanieczyszczonym powietrzem ponad połowę stanowiły miasta w Polsce. Głównym źródłem zanieczyszczenia powietrza w naszym kraju są przestarzałe piece grzewcze, tak zwane kopciuchy, wykorzystywane do ogrzewania budynków jednorodzinnych. W 2021 takie kotły wciąż były używane w prawie 3 milionach gospodarstw. Pomimo wpływu jakości powietrza na nasze życie, 25% Polaków nie jest w ogóle zainteresowana problemami środowiska i zmianami klimatycznymi. Tym samym zajmujemy ostatnie miejsce wśród krajów Unii Europejskiej. Numer 4. Indeks wolności prasy. Wiele złego można powiedzieć o stanie polskich mediów, szczególnie publicznych. Nie można się więc dziwić, że media cieszą się w Polsce coraz mniejszym zaufaniem. Jak wynika z tegorocznego badania Digital News Report, zaledwie 42% Polaków ufa mediom informacyjnym. To spadek o 14 punktów procentowych w stosunku do 2015. Co ciekawe, To wciąż całkiem wysoki wynik na tle pozostałych 46 państw uwzględnionych w badaniu. Najgorzej w badaniu wypadło TVP, któremu ufa jedynie 28% ankietowanych. Najlepszy wynik zdobyło RMF FM, a było to 55%. A jak wygląda wolność prasy? W 2023 w rankingu przygotowanym przez organizację Reporterzy Bez Granic awansowaliśmy o 9 miejsc w porównaniu z zeszłym rokiem. Znajdujemy się jednak dopiero na 57. miejscu. To piąte najgorsze miejsce w Unii Europejskiej. Numer 3. Współczesne niewolnictwo. Mogłoby się wydawać, że problem współczesnego niewolnictwa nie dotyczy Polski. Niestety nie jest to prawda. Profesor Zbigniew Lasocik w audycji Nagłe Zastępstwo w Radiu Tok FM mówił o tym, że według organizacji międzynarodowych w Polsce może być nawet 200 tysięcy ofiar zniewolenia, w tym pracy przymusowej i handlu ludźmi. Jednak mierząc statystykami efektywności służb publicznych, w Polsce inicjuje się od kilkunastu do 20 paru postępowań, identyfikuje się kilkadziesiąt ofiar, osądza kilkunastu sprawców, a w zakładach karnych jest zaledwie kilkadziesiąt osób, które odbywają karę za handel ludźmi. Według raportu MSWiA w 2020 zidentyfikowano 31 ofiar handlu ludźmi, w tym 11 Polaków i 20 obcokrajowców. Czym jest współczesne niewolnictwo? Mowa tu m.in. o przymusowej pracy, prostytucji czy handlu organami. Często ofiarami są osoby wykorzystywane przez nieuczciwe agencje czy pośredników. To osoby, które nie znają języka i boją się prosić o pomoc, często obawiając się konsekwencji prawnych. Dla przykładu kobietom zmuszanym do żebrania odbierano lub mieszano dzieci, z którymi przybyły do Polski. Pomimo dużej skali problemu, jak podaje profesor Lasocik, gdyby mierzyć świadomość tego problemu wśród Polaków, zaledwie 30% z nas ma jakiekolwiek pojęcie o handlu ludźmi. Numer 2. Polska znika. Czy grozi nam katastrofa demograficzna? Niektórzy twierdzą, że ona już trwa. Od lipca 2022 do czerwca 2023 w Polsce urodziło się niewiele ponad 291 tysięcy dzieci. To najmniej w historii. Tak złego wyniku nie zakładały nawet najgorsze prognozy. Czy Polaków czeka wymarcie? Według danych GUS w 2060 liczba ludności Polski może spaść nawet o 10 milionów osób. Jakie mogą być tego konsekwencje? Między innymi starzenie się populacji, spadek siły roboczej, obciążenie systemów opieki społecznej oraz zmiany w polityce imigracyjnej. Obecnie nic nie wskazuje na to, żeby liczba urodzeń miała wzrosnąć. W 2017 roku w Polsce było 22% kobiet, które nie miały dzieci i nie chciały ich mieć. Teraz takich kobiet jest aż 42%. Według badania CBOS z tego roku aż 68% kobiet w wieku 18-45 lat nie planuje w przyszłości potomstwa. Numer 1. Poziom szczęścia. World Happiness Report to roczne opracowanie, które ocenia poziom szczęścia i dobrostanu mieszkańców różnych krajów na całym świecie.
Raport ten jest opracowywany przez grupę niezależnych ekonomistów, psychologów, statystyków i innych ekspertów z inicjatywy Organizacji Narodów Zjednoczonych od 2012 roku. Według raportu z 2023 Polska plasuje się na 39. miejscu. Najszczęśliwszym krajem na świecie, szósty rok z rzędu, była Finlandia. I to już wszystko na dzisiaj. Jakie fakty umieścilibyście jeszcze na naszej liście? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie, że macie wpływ na to, jaka w przyszłości będzie Polska, dlatego koniecznie idźcie na wybory. Poza tym sprawdźcie poprzednie odcinki z tej serii i widzimy się wkrótce. Piona!